Czemu dzisiaj, jaka miała być dzisiaj sesja i dlaczego tematem tej sesji nie było to, co miało być?
Założenie było takie, że w związku z rezygnacją Witolda Kopcia dzisiaj będziemy na sesji także dyskutowali na temat powodów tej rezygnacji, ale także różnicy w podejściu do polityki rowerowej, jaka, rozumiem, jest pomiędzy Witoldem Kopciem a obecnym wiceprezydentem miasta, panem Radosławem Stępniem. Natomiast ja w pokłosiu tej deklaracji spotkałem się i z panem Witoldem Kopciem, i później z panem Radosławem Stępniem. Uzyskałem taką deklarację i prośbę ze strony pana Stępnia, żebyśmy tę dyskusję przełożyli na kolejną sesję, kiedy będzie w stanie przedstawić całościową informację na temat swojego podejścia do polityki rowerowej, zwłaszcza tej w obszarze łódzkiego Śródmieścia, bo to był ten, rozumiem, to była ta przestrzeń, która była największym elementem sporu pomiędzy panem wiceprezydentem Stępniem a Witoldem Kopciem. Jednocześnie pan prezydent Stepień zobowiązał się do przystąpienia przez miasto Łódź do audytu tak zwanego BYPAD i moim zdaniem to jest ważna deklaracja. Oczywiście wyniki tego audytu pewnie zgodnie z przewidywaniami także rowerowej Łodzi będą dramatyczne, ale myślę, że warto ten audyt przeprowadzić i myślę, że ta kolejna sesja będzie taką sesją już zupełnie rowerową. Wydaje mi się, że ten okres 2 tygodni pozwoli się panu prezydentowi lepiej przygotować.